Test prędkości wózków inwalidzkich elektrycznych lekkich składanych. Moi drodzy, oglądajcie do końca, bo nie zawsze te parametry techniczne, które czytacie w prospektach na stronach internetowych, są odzwierciedleniem rzeczywistości. Tutaj mamy dwie podobne konstrukcje wózków inwalidzkich lekkich, składanych elektrycznych. Jeden wózek ma prędkość 6 km na godzinę, to jest ten ze wstawkami czerwonymi, a ten 8 km na godzinę. Natomiast w takim realnym świecie, jeżeli będziecie się poruszać tymi wózkami, to zaraz pokażemy na filmiku, wózek, który jest technicznie wolniejszy, jest szybszy. Jak to jest możliwe? Ano tak to, że zawsze trzeba te wózki, sprzęty tak naprawdę testować, przymierzać i wybrać ten, który będzie dla Was odpowiedni. To jest bardzo ważne i cały czas o tym staramy się informować. Także zachęcam do oglądania. Prezentowane produkty to wyroby medyczne, używaj ich zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Podmiot odpowiedzialny.